Siema widzowie, jak możecie wiedzieć, niedawno wszedł CS2, a Antek w końcu kupił Prima, dzięki czemu możemy grać mecz rankingowy, a to znaczy, że rozpoczynamy nową serię z Counter Strike'a 2 Road to Global. Siema! Dzisiaj nagrywamy odcinek, kurde, z CS-a 2.
Ale nie witajmy się, nie witajmy się, bo już przecież było przywitanie.
No przecież tak, ale ja mówię, że dzisiaj nagrywamy w końcu z CS-a 2. To nie tak, że ostatnio Antek wrzucił, kurde, specjal z CS-a 1.
A. Nie, no nie mówmy nic po prostu.
Nie no, dobra, Antek, to się wytnie.
Dobra.
Dobra.
Jezu, no monotowa rzucił. Czekaj, jest.
Jest?
Nie wiem, po co tam wbiłem.
Jestem na tym. Cofnij się, cofnij się, cofnij się, to ja mu wyskoczę z góry.
Dostał? Jest dwóch, dwóch! Jezu, co ja zrobiłem? Dobra, ma.
Akurat przeładowywałem. Dobra, nieważne.
Był.
O Jezu, dobra.
To się wytnie, to się wytnie, to się wytnie.
<laughs> Chciałem powiedzieć, że specjalnie spadłem do srebra 1, jak widać.
A ja kamizelki kuloodpornej nie kupiłem, no jaki ja mądry jestem.
Ej, ja też! Ej, ja też, właśnie. Ej, specjalnie chciałem powiedzieć, że spadłem do srebra 1, bo zaczęliśmy nową serię z Road to Global.
Ale
I po prostu staramy się bić Global.
czekaj, ja to tam.
O Jezus, naprawdę takiego Jezus,
Jezu, nienawidzę ludzi, którzy fleszują na tej mapie.
po co oni fleszują, skoro walnęli Mołotowa?
Aha! To było fajne.
Goście mają wakacza w drugiej rundzie. Co? Oni mają w dwójkę akacza?
No to chyba Oskar trzeba...
Co jest?
Oskar, spójrz na mnie. Chyba trzeba wziąć troszeczkę mocniejsze środki.
Wiem, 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 Antek, wiem, <laughs> wiem. Domyśliłem się od razu. Dobra. Antek, to podsadzisz mnie? Bo tak będzie lepiej.
A.
Jak ja z tą pompą. I chyba i teraz pójdą na bombsite, zobaczysz. O.
Żartowałem.
Dobra, spokojnie, Antek.
No, nienawidzę po prostu, jak już mówili. No.
<laughs>
Więcej ich nie mieliście? Panowie?
Więcej granatów nie mają. Leży. Dobra, leży.
Ja tam wjechałem, nie ciało.
Biorę akacza, biorę akacza. Weź sobie. Albo dobra.
Bierz, bierz, ja se poradzę z nową, bo ja zakacza nie umiem.
<laughs> Taki z ciebie właśnie Polak. A nowe kupujesz. Nie, dobra. Ale szczerze cieszę się, że wyszedł CS2.
No.
I ja mam srebro 1.
Fajnie, że akurat na swój kanał, link w opisie, <laughs> wrzuciłem film z CS-a 1 po premierze.
<laughs> Antkowi brakuje w ogóle tego. Cicho bądź, jak ja mówię. Antkowi brakuje 3 meczów do wbicia pierwszej rangi. Ostatni mecz będzie w drugim odcinku.
Oni chyba idą na bombsite.
No, chyba idą. I w ogóle mamy tego. Mamy ten, kurde. Wpisujcie kod AIREXIK w CS w Keydropie.
Jest!
Tak będzie dla wszystkich dobrze.
Dobrze.
Nice. No i Oskar plus Akacz to...
No, to dobre chyba połączenie. Wpisujcie kod AIREXIK na Keydrop.
Potwierdzam.
<laughs> Dobra, chyba kupię sobie Digle, wiesz? Znaczy mam akaczka.
Na wszelki zawsze się przyda.
Ja pójdę sobie za skrzynę.
Ja ten, czekam tutaj.
Ale cofnij, cofnij się tutaj, Antek. Pamiętasz, jak staliśmy tutaj ostatnio na meczu?
Dobra, są tu, są tu, są tu.
To cofnij, to cofaj, to cofaj, to cofaj.
Cofam, cofam, cofam.
Dobra, i stój tu z nową, no. Ja ci idę pomóc, bo wiem, że tam są.
O.
Patrzę tu.
Słyszę ich.
Tak? A to wejdą górą prawdopodobnie. Ale ja patrzę z spawna. A mogą mieć plecy?
Nie wiem, ty patrz plecy lepiej.
Nie chce mi się patrzeć pleców, ale...
To ty idziesz?
Tak, to ja, to ja. Jezu, podskoczyłem. Nie wiem, czy oni idą plecy, czy naprawdę im się chce to obkrążać.
To ja tam patrzę plecy.
Jest, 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 cofnij, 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 widzę.
Jest, jest tu, jest tu, jest tu.
Dobrze.
Nice. Dobra, rozwalamy.
Ale ten spray kontrolowany akurat za kaczę to jest piękno.
A, zależy dla kogo.
<laughs> No w sumie. Zależy, czy się umie. Ty masz kurde 7 koła.
Remember, this isn't the killing house anymore.
Bo nic nie muszę cofać, bo nie widzę.
This is real life.
A po co ty tam idziesz? Spokojnie, nie ma co. Mamy lepszą stronę jak na... Jest! Leży. Dwóch, spokojnie, spokojnie, Antek. Spokojnie, spokojnie. O, no. Nie, Antek, serio?
Jak on od tego nie zginął?
Gość ma, dostał 56, czyli ma 44. Hapsy. Antek, widzisz to, co mam w ręku?
Nie, obróć się. O.
Let's move out.
<laughs> No jak ty tego nie widziałeś, to nie wiem. A dobra.
Widziałem tylko ten, co się.
A, ok. Drugi, drugi! No dostał w nogę! Spalę się!
Ja myślałem, że ja go zabiłem tak ten.
<laughs> Aha. Dobra.
Ja już się cieszyłem po prostu.
Yeah. Dobra, czyli jednak AWP to AWP. U mnie AWP, AWP. Nie, nie wiem, co ja gadam czasami.
Let's give it to them, boys.
Dobra.
Czasami, czasami.
Czasami. Patrzę.
Jest jeden. Ale spokojnie, Antek, ty patrz plecy, bo jak jeden, to nie dwóch. Nie wiem, czego tam na dole nie widziałeś.
Miejmy nadzieję. Jest!
Cofaj, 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 dobrze.
Po co mam cofać, jak ja wiem, że dobra, skaczę. Jednak nie trzeba.
<laughs> Nice, nice. Dobra, 5-3, spokojnie póki co. Podnosić granat zapalający. No i po co my tak stoimy?
Nie wiem.
Dobra.
Jakoś tak wyszło.
Jakoś tak wyszło. Ale to nóżki są piękne.
<laughs>
Jezus. Dobra, lecimy. Antek, spokojnie teraz, pamiętaj, spokojnie. Oni raczej w nas wlecą, bo mają uspa, więc wiesz.
Ja już się odwracałam.
Chyba że zrobią, kurde, 40 fleszów na twarz.
Co jest?
A i zaraz będzie lol hacks na czacie. Ale kurde, ja nie hakuję, spokojnie. Ja mam srebro 1, ja nie hakuję.
Ale tylko dlatego, żeśmy byli równo w randze.
No tak, tak. No.
Spokojnie, spokojnie.
<laughs> Dokładnie tylko <laughs> dlatego.
Jakby to chyba nie było.
Tylko dlatego mam srebro 1. Odwróć się, pewnie będzie ten.
Jednak nie. Jezus Maria.
O, ale jednego zabiję.
Dobra, no to chyba wiadomo, co robimy.
No chyba wiadomo, chyba, uwaga, 3, 4. <laughs> Dobra. Teraz ja im 50 fleszów na twarz rzucę, wiesz? Albo wiem, rzucę smoka i rzucę im flesza.
Ja im rzucam flash.
Leci flash. Jeden nie żyje, spokojnie, Antek. Na blisko musisz go. Dobrze.
Lecę zaplantować bombę.
<laughs> Dobry pomysł, totalnie nie zdążysz. Szczerze muszę, Akacza.
Jeszcze raz rzucamy. <laughs> Dawaj, jeszcze raz rzucamy tego flasha. No nie stykaj się!
Shift, shift. Idzie palak na ciebie.
Co jest? Antek, no! O nie, Antek, on ma tą podwójną pompę. Ej, weź, dawaj, ej, XM-a kup.
Najgorzej.
XM-a, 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 bo on strzela podwójnie.
Jak się zwraca?
No masz taką strzałeczkę obok nowy.
O.
XM. Dobra, tam nie kupu...
Nigdy z tego nie grałem.
Nie, bo to jest podwójne, jak dobrze pamiętam. Fleszuję. O Jezus, fleszowałem nas.
Jezu!
<laughs> Ale to są szmaty.
Zawsze mnie, zawsze mnie, zawsze mnie.
No na górze jest jeden i na dole. Kurde. No jednak trzeba nowe, wiesz? Tak mi się wydaje.
Musimy chyba taktykę zmienić.
Ale trochę będzie cringe, jak to przegramy. Czemu ja nie mam akacza?
<laughs>
<laughs> Antek, wiesz? No właśnie.
Dobra, ja ich palę.
Ale żeś to spalił, śmietnik spaliłeś.
Nie.
I teraz wleci w nas, zobaczysz zaraz.
Flash.
Ale flash. Dobra, i Antek, spokojnie, spokojnie.
Drugi, drugi plecy!
O Jezus, on był tu. Jak ja się wystraszyłem. Adam tu zawsze stoi.
Okej, mikrofon.
Ej, poczekaj, ja go spalę po prostu. Ja go po prostu spalę. Ej, ale będzie beka, jeśli mi się to uda. Po prostu rzucę mu mołotowa nad twarz przez dziurę. Patrz to. Tutaj jest dziura, co nie?
Oskar! Brawo. Flash.
Flash.
Ale jeszcze raz.
On mi na twarz Jezus.
Jezu, ale to było głupie, ale to było głupie, o Jezu.
Ale czemu ty tak tragicznie rzucasz to mołotowy? Dobra. Antek, spokojnie, to jest punkt finałowy. Antek, nie, spokojnie, nowa i nie puszujemy, dobra? Ej, idziemy z drugiej strony?
Kiedy terrorysta mówi do ciebie, że nie puszujemy.
Ej, kupiłbyś mi akacza. Ej, cofniesz się i kupisz mi akacza? Cofniesz się i kupisz mi akacza? Pójdziemy dołem? I G.
Jeszcze kupuję.
Dobra, i chodź dołem. Ale oni wiedzą, górą, chodź górą jednak, oni wiedzą już. Bo nas nie było. I teraz shift trzeba od razu. Shift. Bo cię już słychać. Nie widzę ich.
Flash.
Jest jeden. Nie, nie, nie flashuj! Jezu, no i oni już wiedzą.
Ale oni wiedzieli.
Nie, nie wiedzieli. Jest tam za skrzynką, wiesz chyba.
Nie, dobra, są z drugiej strony. Poczekaj, czekaj, chodź za mną.
Dobra, ty idź tam.
Spokojnie, Antek, bo to jest o remis, wiesz o tym.
Mhm.
Żeby ci takie... Jest! Dobra, leży jeden. To jest punkt meczowy, Antek.
Jest! Jezu. Jest! Boże!
Dobra. Dobrze, że tego akacza mi kupiłeś, szczerze, wiesz? <laughs> Bo z pompy bym sobie nie dał rady.
No tak to by było troszeczkę kiepskie.
Ej, patrz, jaką masz nazwę. Koń pociągowy.
Co? Średnie obrażenia na rundę 55. Aha.
Dobra.
Aha.
No to co, jeszcze jedna gierka?
Spoko.
Ej, w ogóle wiesz, że za jedną grę, chcę powiedzieć, będę miał 30 winów? 30 winów będę miał? To fajnie, spadałem, jak coś, to spadałem z Golda 1.
Dobra, już.
Z Golda 1 spadałem. Dobra, to...
Czekaj, bo nie... Zaproś mnie, bo dołączyć nie mogę, nie wiem czemu.
Dobra, to widzimy się zaraz. Dobra, już jesteśmy. O Jezu, trochę mnie laguje tą rozgrzewkę zawsze.
Oskar, nie mów tego, dobra, dobra, już jesteśmy, błagam cię.
Dobra, przepraszam. Ej, ale jak coś, to nie spadnę z Golda 1, tylko z Silvera 4, ale dobra. To było wszystko na działania, kurde, narodowe.
Nieważne, nieważne.
Jezus, jak się wystraszyłem.
No ty... No ty mały gnoju.
Nie ma nic za darmo, wszystkich ci zabijam.
Nie.
Ammo mi się skończyło. Dobra.
Bo ja nie wrzucaj tej rozgrzewki.
Zaczynamy jako anty, więc póki co, wiesz, anty to anty.
<laughs> Jesteśmy zgubieni.
<laughs> No, nie no, ale wolę anty na później, ale dobra, chodź Antek, najpierw spuszujemy jedną rundkę, podsadzisz mnie, podsadzisz mnie. Dwie rundki mi podsadzisz, potem pójdziemy raz w środek, on się serio sam zabił.
<laughs> Kiedy gość skoczył.
Leć, puszuj.
On dopiero jest na schodach. No zabrałeś mi killa!
S, S. No Obyś dostał zaraz bana. Nie no, o Boże. Dobra, Antek, i jeszcze raz mnie podsadzasz, jeszcze raz mnie podsadzasz.
Kiedy dostajesz bana w środku odcinka.
W next rundzie po prostu pójdziemy tutaj longa.
Sorry.
Longa, a potem będziemy bronić już bombsite'u. A ty nie puszuj.
Gość się znowu zabił.
Serio? Jezus.
How? Ktoś mi powie, jak on to zrobił?
Jezu, myślałem, że ja go nie zabiję. W sensie, że ty go nie zabijesz. Easy peasy, my squeezy.
A bo ty zginąłeś! Ej, mam tego, mam Pepe Bizona. Czy jak to tam się mówi?
To daj. Albo nie, wezmę sobie Digla.
Rzuciłem ci to.
Nieważne.
Ja biorę nowe.
Albo wezmę go tak, żeby był. Czy on serio nam oddaje grę, tamten typ?
Jeżeli tak, to się wstydzę.
No.
No Oskar!
Pewnie poszli bombsite.
Deploying flashbang.
Patrzę bombsite.
Teraz będzie, że ten typ został zbanowany.
Ja lecę z B.
<clears throat> Antek! Czy ty widziałeś czat, czy nie? On będzie na schodach, idź prawo, idź prawo, nie to strona, nie to tu i on będzie na schodach, shift, shift.
Tak, widziałem.
Albo on już jest bombsite i właśnie plantuje ci bombę. Ale odwróć może się i zobacz.
A ty nie żyjesz?
Mhm. On mnie tu za wupy zabił, więc pozdro.
Jest.
I drugi na prawo! Jest, jest, jest! Nie, nie shiftuj! Bo on ci zastrzeli za wupy. Dawaj, no biegaj! No, Antek, boisz się go.
On mi no scope'a walnął. Chyba, nie.
Nie, walną ci nie no scope'a. Masz prawy górny. On ci naprawdę równo 100 HP zabrał. <laughs> Dobra, Antek, to teraz chyba musimy odbijać bombsite, wiesz? Tak będzie lepiej.
Jezu, ja kupiłem dwa flesze.
Chodź na bombsite.
O, Oskar, trzeba to wykorzystać.
They're gonna wish they were never born. Throwing flashbang.
<laughs> Antek! Dobra, uwaga, flash!
Flashbang. Throwing flashbang.
<laughs> O Boże, współczuję.
<laughs> Przepraszam. Patrzę tutaj.
Smoke!
Ja patrzę B, ty patrz tam.
Dobra, wyszło. Jest jeden! Się słyszałem. Jest, wszedł.
A drugi?
Może być drugi tu albo plecy. Patrz plecy, patrz plecy. Ja sobie poradzę. Dwukropek T. Dobra, trochę go spuszuję może. Jest, jest!
On tak widział.
No nie, no gość chyba z 31 razy go za ten.
1 HP wróć. A nie, 17, nieważne.
Mam AK. Ale z 31 razy go chyba hitnąłem. No może bez przesady, ale coś około.
31. 31?
<laughs> 37.
Sporo.
Dobra, chodź na środek.
Flashbang.
Flashowałem się, prawda? Ja tam celuję z USP.
Fleszuję, jest chyba jeden. On mi, on mi, on mi, on mi. Jest. Bomba leży, bomba leży. A ty patrz plecy, ja się tutaj poradzę.
Jezu, prawie spadłem.
W takim położeniu na pewno sobie poradzę. Jest jeden na pewno chyba. O ile to nie ty. Jest, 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 jest.
Dwa.
Ty go spuszuj. Jak coś ja ci pomogę. No! Aha, ja myślałem, że on miał AWP. No, on ma P90.
No.
Ale po co ty tu w ogóle przychodziłeś?
Pozdrawiam.
Mogłeś stać. A ty go spuszowałeś. A nie, bo...
No mówisz, puszuj.
Wiem, przepraszam, powiedziałem, zapomniałem. Nieważne, Antek, dobra?
No nie wytrzymam z gościem.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
For Queen and country, men.
Teraz zrobimy tak, żebym się tutaj nie gapił, żeby on się tutaj...
Laying down smoke. Grenade out.
Są? Czy...
Nie, to ja. Ale słyszę chyba kogoś.
Myślałem, że mi granat rzucili, a to jest...
Słyszę jednego chyba, słyszę jednego chyba. To oni, to oni. Jest jeden, słyszę.
Teraz to ja szedłem. Jest B, jest B!
Cofaj, cofaj, on ma pakę.
I dwóch, dwóch! Dwóch, dwóch! Znowu.
Naprawdę! No naprawdę! Dobra, spokojnie, 3-3, spokojnie. Jak będę mógł kupić M4, a nie mogę. Dobra, teraz na nim karma wróci z P90.
Bad end.
Ponurak.
Puszujemy?
Nie, nie. Ja albo ja pójdę tu, a ty pilnuj bombsite. Ała.
Ale w sensie do nich? Z bombsite?
Nie, ja będę stał tutaj. Są chyba na mnie. Oni się tu mnie nie spodziewają. Jest chyba jeden.
Ale przed chwilą, kiedy powiedziałeś, że są na ciebie, to dwójka wyszła na mnie.
Ale słyszałem kroki, wiesz? Chyba na tobie. A nie, jeden na mnie. Na stówę. Dwóch, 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 dwóch! Jeden jest obity, a drugi... Ale spokojnie, Antek, idź w tamtą stronę, idź w tamtą stronę. Albo dobra. Wierzę. I trust you. Oni są dosłownie za tobą, w sensie na longu. Jak będziesz słyszał plantowanie, to wyjdź.
Tak, wiem.
Ale na shifcie. Żeby się nie wychodź. Idź w lewo, idź w lewo, on się to wie już o tobie. Dobrze. Weź mi akacza, weź mi akacza, kupisz, weź akacza na lewo, proszę. Dobra, kupisz te nowe.
Zapomniałem, którym się podnosi.
Spoko.
Dobra, Antek, chodź na środek. I teraz odbijamy bombsite, nie ma co.
Let's move out.
I zamieńmy się, zamieńmy się. Ty będziesz tutaj, a ja ci tutaj rzucę na wszelki dymny, żeby ci było łatwiej.
Flashbang. Laying down smoke.
I cofnij się bardziej delikatnie, a ja będę odbijał bombsite. Się bombsite. Będę patrzył tu. Chyba są?
Throwing fire.
Ale
Albo idą do ciebie, idą do ciebie, idą do ciebie. Wiesz?
to nie pójdą, bo...
Deploying flashbang. Grenade.
Rzucam im grenady.
Throwing a grenade.
Dwa hity dostał.
No naprawdę! Czekaj, co? Gość dostał... A nie.
Dwa hity dostał w biodro, a jakoś nie padł.
Nawet go nie hitnąłem. Jezus Maria.
We must work together.
Mamy teraz gorszą pozycję.
No właśnie, czasami ten spray z akacza tak właśnie działa. U mnie, w moim przypadku zawsze tak działa.
Aha, antyterroryści przerwa?
Niestety.
A, typ wyszedł.
Aha.
No to widzimy się chyba po przerwie.
To chwilę sobie poczekamy.
<laughs> Co to jest? Ja kiedy przerwa?
Każę ci.
Dobra, wszedł. Let's go.
Guys, I tell you, we kill them all.
Dobra, lecimy w nich.
Można spuszować pierwszą. No jak? No nie wiem, no był wcelowany w ciebie?
Jezu, gdzie jest kolejny? Gdzie on jest?
Nie wiem, nie wiem, Antek, nie wiem, ale był wcelowany w ciebie i nagle mi walnął heada.
Ktoś mi wyjaśni, o co tutaj chodzi.
Nie no, żartuję, cofam.
Ładunek C4.
Cofam, cofam.
Let's go, my
Albo to też w sumie cofnij.
Biorę. Mam gloka z malowaniem.
Aha. Łasica.
No Jezu, co on kupił?
Nie, Antek, nie puszuj beze mnie.
Ma chyba ten, no. Nice.
We cannot be killed.
Ja sobie wezmę M4A1, a ty sobie kup teraz nowe, sorry.
Dobra.
Jak oni mają nowe w pierwszej rundzie?
Let's go.
To był XM chyba. Nie, to nowe.
Nie nowa, tylko jak oni mają M4A1S. Flashuję im.
I'm throwing a flashbang.
Ja też.
No, co jest? Antek, czemu ty stoisz na spawnie?
Bo ja im mówiłem, że ja im flashuję też.
<laughs> Dobra, nieważne. Ale mamy teraz cięższą
Nieważne, nieważne.
pozycję. Dobra, i teraz spokojnie, teraz już nie puszujemy, pamiętaj. Odbijamy bombsite, staramy się odbić, a nie pusznąć.
Dobra, rzucam im flesza.
Nie, nie rzucaj. Co ty, Antek, robisz?
Dobra, spokojnie, Antek. Idź pierwszy, bo ty masz nowe, a ja akacza. Więc jak coś to cię...
Ja nawalam jednego, a drugi leci. Ja jestem.
I fear no man.
Ja jestem od obijania.
Dobra. Better bad gay was a rest day.
Let's go, let's go.
A my już zaczęliśmy.
Dobra, albo 3 rundy i wygrana.
Oskar, chcesz się napić oleju?
Sfleszowałem go, sflesznąłem go pewnie. Serio, Antek. Dostał. Idź pierwszy. Dobrze. O kurde, brać? Nie, nie.
Bierz, bierz, bierz. Jest droższa.
No, <laughs> to nic nie zmienia.
Ała! Oleju!
No more talking. Now we fight. I'm throwing a flashbang.
Oj, przepraszam, walnę flesza. No.
Spoko, spoko.
Czekaj, Antek, nie puszuj, nie puszuj. Serio? Nie! Serio! A czemu ty nie idziesz za mną? Co ty, Antek, robisz?
Bo nie chciałem ci pod celownik wchodzić.
<laughs> Nie, dobra, nieważne. Dobra, kupuję akacza.
Dobra, lepiej AK.
To był zły błąd, że wziąłem tą AWP, wiesz? I teraz...
Kiedy wziąłeś AWP, jest droższa.
Nie, ty ją powiedziałeś, że jest droższa.
Smacznego.
A się ciebie posłuchałem. Dobra, i Antek, teraz nie, teraz lecisz ze mną, ale spokojnie, teraz nie idziemy w nich.
Smacznego oleju.
Udajemy, że nas tu nie ma, udajemy, że nas tu nie ma. Cofnij się, to chodź do mnie, chodź do mnie.
Tak właśnie rzucający granat i mówiący, że udajemy, że nas nie ma.
Udajemy, że nas nie ma. No wiem, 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 ale to zrobiłem, że dla zmyłki niby.
No nie. Nie podsuwaj mi się pod celownik, bo jak...
Chodź, chodź, chodź. Idź pierwszy, idź pierwszy! Szybko! Bo mamy minutę, mordko. Lewo! Leży. Wbiegaj, wbiegaj, szybko, szybko! Antek! Poczekaj, czekaj. Plantuję.
Plantuj.
I'm planting the bomb.
Jak on mnie widział?
Jest!
Fear us.
Jak on mnie widział niby?
Nie wiem, Antek. <laughs> Ej, właśnie w sumie. Dobra, Antek, proszę, final. Final albo remis. Final albo remis. O wszystko to jest ta runda.
I ja bym szedł dołem, chodź. Ale trzeba wbiec, szybko. Ale oni mogą mieć AWP, więc wiesz, shift.
Jezu, spadłem.
Co? A, wpadłeś. Myślałem, że padłeś. Zdadałem. Antek, proszę, proszę!
Flash.
Wierzę! Antek, nowa w ręce i wierzę, może być na daleko. Ale wyceluj chociaż! No wyjdź! Spokojnie! Dobrze!
Nice!
Dobrze, dobrze! Win, GG.
We have done it.
O, dobra. Kurde, dobrze. Antek ma asystent, ja łowca nagród. Dobra, i chyba mam stopień. Poczekaj, może rank up, może rank up. Wbiłem stopień 15 plus może rank up. Starszy sierżant mam.
Patrzę, czy masz ręka. Nie masz.
Proszę rank up, proszę.
Nie masz, nie masz.
No czekaj, jeszcze może nie. Kurde. No nie no. <laughs> Dobra.
Już widziałem w lobby.
Dobra, okej. Dobra, to my już kończymy ten odcinek chyba, co nie?
Nie, jeszcze jedna wygrana.
No tak, ale to w nexcie.
Aha, dobra, dobra.
No dobra. <laughs> No to nara.
No to kończymy. Pa.
No dobra. <laughs> Pamiętajcie używać AIREXIK na keydrop.com.
Smacznych labusi, pa.
Link w opisie. <laughs> Nie no, nara.